Dawno, dawno temu, za jeziorami, za lasami, było sobie małe miasteczko Olecko. Słynęło ze spokoju, miłej atmosfery i dobrych krówek. Panowała tu jednak nuda. Było szaro i ponuro, dopóki w mieście nie pojawiła się Unia Europejska. Poczynając od szpitala i placu miejskiego, przez fontanny, aż do klas szkolnych, wszystko uległo metamorfozie. Zmienił się nie tylko wygląd, ale i nastrój miasta. Unia Europejska pomaga nam zostać rekinami przedsiębiorczości, reżyserami filmowymi czy zawodowymi sportowcami. Wnosi w nasze życie mnóstwo zabawy. Polska niczym Kubica dogoni inne kraje i przeskoczy je jak Małysz. A wszystko to za dotknięciem magicznej różdżki Unii Europejskiej.